Cześć, wszyscy znamy historię o synu marnotrawnym. Niedawno przeczytałem książkę, która e, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Dziękuję za to Mateo, <laughs> Mateusz Otręba, za to, że podrzuciłeś mi ją. Zrobiło wrażenie, dlaczego? Dlatego, że po pierwsze się nazywa Bóg marnotrawny i czytając ją, to też porobiłem kilka mocnych, uważam, wniosków, bo bardzo to jest nauczanie w duchu łaski, w duchu Jezusa Chrystusa. I kilkoma myślami chciałbym, które mi przyszły pod wpływem tej lektury, z wami się podzielić, więc jeśli gdzieś tę książkę znajdziecie, to ogłaszam dla słuchaczy Hiperłaski tę pozycję jako must read, ok? <laughs> A teraz wiemy, że syn marnotrawny wraca, wszyscy się cieszą i oto on się nawraca i tak dalej, ale okazało się, że w gorszej sytuacji jest syn starszy, o którym Jezus powiedział, że się nie nawrócił. Zostawił to pytanie jakby otwartym, nie jakby tylko otwartym. W rozmowie z faryzeuszami, którzy odrzucali Jezusa, Pan Jezus opowiada tę przypowieść, gdzie wszyscy się, no tak, ten syn marnotrawny, zły człowiek i tak dalej, ale on się nawrócił. Natomiast syn starszy, nic nie jest napisane i to, co czytamy i widzimy, to widzimy to, że syn, starszy syn, okazał się bardziej zatwardziałym grzesznikiem niż, niż młodszy. Kilka fragmentów z tego, dobrze, już od razu od starszego syna zaczynamy, Łukasza piętnaście i dwudziesty piąty werset i dalej. Starszy zaś syn jego był w polu, a gdy wracając zbliżył się do domu, usłyszał muzykę i tańce i przywoławszy jednego ze sług, pytał, co to jest. Ten zaś rzekł do niego, brat twój przyszedł i ojciec twój kazał zabić sztuczne cielę, że go zdrowym odzyskał. Rozgniewał się więc i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i prosił go. Ten zaś odrzekł ojcu, oto tyle lat służę ci i nigdy nie przestąpiłem rozkazu twego, a mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, bym się mógł zabawić z przyjaciółmi mymi. Gdy zaś ten syn twój, który roztrwonił majętność twoją z nierządnicami, przyszedł, kazałeś dla niego zabić sztuczne cielę. Wtedy on rzekł do niego, synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko moje jest twoim. Należało się weselić się i radować, że ten brat twój był umarły, a ożył, zginął, a odnalazł się. I teraz szybciutko zobaczmy, Kilka jakby cech starszego, starszego brata, starszego syna. Ojciec jest typem Boga tutaj. To jest opis Boga. Starszy syn to jest wierzący. I teraz ten wierzący, który niby powinien szanować Boga, kochać Boga i nie sprzeczać się z Bogiem, to bardziej, że cały czas był z Nim, cały czas przebywał w domu, służył, służył temu Bogu i napełniał się jakby obecnością Ojca. W momencie, kiedy widzi jakieś niepopularne, trwoniące podejście Ojca, reaguje złością, ponieważ starszy syn w ich mniemaniu, to Izrael wierzył tak, że po, po śmie- kiedy ojciec staje się zbyt stary na przykład, to może przypisać majątek, rozdzielić między synami i starszy dostaje sześćdziesiąt procent zawsze, młodsi dostają odpowiednio podzieloną na mniejsze kwoty. Starszy dostaje tyle, bo powinien się opiekować starzejącymi się rodzicami, tak? I teraz oto już trzydzieści procent majątku poszło. Teraz starszy też jakby w ten sposób ogólnie otrzyma mniej, więc już jest gdzieś kalkulacja w jego głowie wychodzi niekorzystnie na, dla, jakby dla wszystkich, bo młodszy syn wracając znów dostaje, ponieważ została mu przywrócona całość jakby praw e, synowskich, to znów dostaje jakby kolejne swoje trzydzieści procent i kto go wie, co on <laughs> zrobi później z tymi trzydziestoma procentami, prawda? Więc różne takie myśli mogą być, ale co jest ważne, dwudziesty ósmy werset pokazuje reakcję starszego syna. Rozgniewał się więc i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i prosił go. Reakcja gniewu na kogoś, kto jest miłujący, tak? Ta reakcja pokazuje, że jego serce nie było jedno z sercem Bożym. On służył Bogu, on był z Bogiem, ale chciał jakby poprzez tę służbę i swoją moralność zdobyć jakieś przywileje dla siebie. Jakby służył Bogu też dla własnych korzyści. Bo mówił, nawet koźlęcie mi nie dałeś, bym się zabawił. Tak, jakby, a chociaż znów nigdzie nie jest napisane, że Bóg mu na przykład nie dawał, tylko przez swoją moralność zbudował mur de facto nieprzyjaźni z Bogiem i poprzez służbę, i często są, my możemy tacy być, że służymy, służymy Bogu w ten sposób, myśląc, że w ten sposób ja będę bardziej jakby Bogu się podobał. Więc starszy syn, który cały czas służył Bogu, okazało się, że jego serce było daleko od serca Bożego.
I to o to chodzi, że nasze jestestwo powinno się zmienić w podobiznę i w podobieństwo jestestwa samego Ojca. I kiedy Bóg jest przy nas, a my przy Nim, to wtedy przez tę bliskość i tę wzajemną relację my upodobniamy się. Tutaj widzimy, że podobieństwo z Bożym sercem w starszym bracie było zero. Nic. I to jest straszne. Niby służy Bogu, a nie ma nic z Bożego serca, bo zbudował mur z własnej moralności, z własnych, z własnych starań. Okazuje się, nasze starania, nasza moralność, nasze wysiłki potrafią zbudować mur. I my zaczynamy Boga traktować jako dłużnika naszego, który nam coś jest dłużny. Czasem ja myślę, że nieraz lepiej, żeby ktoś w ogóle nic nie robił dla Boga, ale kochał Go szczerym sercem, chociażby za to, że jest zbawiony i <laughs> nic nie musi robić, że taka sytuacja może być lepsza niż kogoś, kto nic nie robi dla Boga. Ale jednocześnie mówię, ja jako pasterz, ja potrzebuję ludzi, którzy pomagają i chcą służyć Bogu, tak? Że nie o to chodzi teraz. Ja mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Więc e, widzimy gniew i, i co jeszcze widzimy? Wtedy ojciec, dwudziesty ósmy wers, wtedy ojciec jego wyszedł i prosił go. Widzimy reakcję ojca dokładnie taką samą, jak na reakcję powracającego się marnotrawnego syna. Tamtego zobaczył, wybiegł mu na spotkanie, ten wyszedł, poszedł po niego. Poszedł na rozmowę, żeby go jakoś przyciągnąć, zmienić jego nastawienie. W patriarchalnym środowisku takie zachowanie było karygodne. Kiedy ojciec poszedł, to goście, których on zaprosił, mogli powiedzieć: no zbaraniałeś, człowieku. Tego gnojka po prostu trzeba wrzucić do więzienia, najpierw go po prostu zlać do półśmierci, żeby wiedział, jak się szanuje starszych w ogóle. Tak? Yy, ogólnie takie, takie nastawienie też środowiska <laughs> wierzących mogło być. Co ty robisz? Ale on wychodzi i pokazuje, okazuje serce i mówi: ja chcę ciebie z powrotem, ja chcę, żebyś okazał serce. I wiecie co, ja tak zastanawiam się, gdybym ja był takim synem i nagle do mnie przychodzi sam Bóg i próbuje mnie swoim słowem zmiększyć mnie, przekonać mnie, to aż ja się dziwię, gdyby mi do mnie przyszedł Bóg i zaczął mnie przekonywać zrobić to czy tamto, myślę, żebym uległ.
Ja myślę, że ty też, prawda? Więc pamiętajmy, że Jezus mówi tę przypowieść w stosunku, mówi to do faryzeuszów i w ten sposób też pokazuje, że, że nie, Jezus nie staje się też faryzeuszem dla faryzeuszy. Nie wywyższa się nad nimi, nie potępia cały czas ich. Oczywiście mówił pewne, pewne rzeczy trudne, ale próbuje dotrzeć do nich jak do tego starszego syna z przypowieści. I tutaj ojciec też nie wywyższa się na, nad wywyższającymi się, tak jak jakimi byli ci faryzeusze, i idzie do tego obrażonego syna, który nie pokazuje, pokazuje zero e, prawdziwości w sercu swoim i, i rozmawia, próbuje go przekonać. I ten dwudziesty ósmy werset kończy się słowem i prosił go. Czyli ojciec błagał, prosił, nie rozkazywał, nie nakazywał, tylko e, poprzez jakby stosował miękką technikę perswazyjną, że prosił, błagał, żeby człowieku, no uspokój się, no zastanów się, pomyśl, to jest dla mnie jako ojca jest wielka radość. I e, wiecie co, mi się przypomina moja matka, która mm, ja się kiedy nawróciłem, ona się bardzo cieszyła, widząc moją zmianę, a na przykład moja siostra wtedy była bardzo nienawrócona i do dzisiaj jest kłopocik z tym, teraz ja mam ten kłopot, ale ja bardzo się gniewałem i bardzo ją prześladowałem. Moja mama cały czas okazywała wobec niej miłość i mnie to denerwowało. I ona mówiła, ja chcę, żebyście wy przyjaźnili, żeby między wami była jedność, przyjaźnijcie się, jakoś tam próbowała po swojemu. A ja byłem nie, ja byłem nieprzejednany. Długo tak było, aż w pewnym momencie Bóg zaczął mnie w tej kwestii zmieniać. Nie powiem tak, że już jestem chodzącą miłością wobec mojej nienawróconej siostry, <laughs> ale się staram. Staram się nie być tym synem starszym i nawet zrobiłem kilka postępów, ale o tym kiedy indziej. I dwudziesty dziewiąty werset. Ten zaś odrzekł ojcu: oto tyle lat służę ci i nigdy nie przestąpiłem rozkazu twego, a mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, bym się mógł zabawić z przyjaciółmi mymi. Tutaj wyrzuca, stawia swoje zarzuty, że nie miałem z tej służby żadnej radości. Nie pozwoliłeś mi na radość. Zarzuca Bogu to, co też wielu chrześcijan mogą zarzucać. Służę, służę i nic z tego nie mam, zero radości i tak dalej, że służą, ponieważ e, ktoś ich zmusił może i tak dalej. Jakby takie, takie, taka rzeczywistość e, bywa i zdarza się w kościołach wśród wierzących.
Czyli pokazuje swoje serce. Syn marnotrawny po chamsku wymógł, by dać mu jego pieniądze. Ten w sposób inny, w sposób grzeczny, w sposób taki dostojny wręcz tłumaczy ojcu, że ja też bym chciał mieć. Czyli jeden i drugi próbuje osiągnąć i, i wziąć od Boga coś, co mm, mu jakby się należy. Chcą profitów z tej relacji z Bogiem. I teraz co ciekawe, w tej przypowieści Jezus nie, nie wywyższa ani jednego, ani drugiego. Mówi, obydwie postawy są złe. I wybiera tutaj jakby, wybiera tak naprawdę trzecią postawę, że, że, że pokazuje, że w momencie, kiedy syn marnotrawny wracał, Bóg pobiegł do niego, mimo że wiedział, że ten idzie z niewłaściwych pobudek i nie idzie, bo naprawdę chciał pokutować, tylko dlatego, że było mu źle. I my o tym możemy tutaj przeczytać, że syn, syn powiedział, że o, tyle najemników jest, ja o tym w ogóle nagrałem poprzedni odcinek, tam kilka, dziesięć odcinków do tyłu, posłuchajcie sobie, że on szedł z niewłaściwym nastawieniem, niewłaściwą, niewłaściwą myślą, on nie szedł ze skruszonym sercem, ale to, że Bóg pobiegł do syna marnotrawnego, pomogło synowi marnotrawnemu okazać skruchę. Boża marnotrawna miłość, kiedy on <laughs> jakby marnotrawi w oczach starszego syna miłość na ciebie, pomaga nam okazywać skruchę i zmieniać się. I to jest cudowne. W tym przypadku ojciec też wychodzi, żeby okazać miłość. Starszy syn musi rozumieć, że tata wychodzi do mnie teraz, łamiąc pewne zasady patriarchalne, że ośmieszy się w oczach swoich bliskich, znajomych, przyjaciół całej wsi, że postępuje, że wychodzi do smarkacza, który tutaj się dąsa i postępuje źle, nie jest tym twardzielem, który powinien ukarać, prawda, starszego syna. Syn starszy rozumie to. I faryzeusze, słuchając Jezusa, rozumieli to, że Bóg się przychyla mimo ich zbudowanych murów ze własnej samosprawiedliwości. Bóg jest im też przychylny i wyciąga do nich rękę. I tutaj ta rozmowa następuje, że oto tyle lat służę, nigdy nic jakby i nigdy nie przestąpiłem rozkazu Twego, czyli ja jestem zuch, jestem twardy, żyję święcie, ale tak naprawdę ta świętość, ta, te starania się zbudowały już dawno mur tej nieprzyjaźni, która, przez który nie da się Duchowi Bożemu przebić się do serca Starszego syna, żeby, żeby zmienić to serce. Widzicie to? I dalej kontynuuje trzydziesty. Gdy zaś ten syn twój, który roztrwonił majętność twoją z nierządnicami, przyszedł, kazałeś dla niego zabić tuczne ciele. Wyrzut. Jesteś dobry, zarzuca. Zarzuca Bogu, jesteś zbyt dobry, nie cierpię tej twojej dobroci, nie cierpię tej twojej rozrzutnej miłości. Wkurzony jest. Widzicie, serce ludzi, którzy budują własną tożsamość na tym, że starają się i im dobrze wychodzi, serce takich ludzi jest nieprzejednane, jest, jest zatwardziałe, jest kamienne. Oni nie są z Bogiem, mimo że służą Bogu, myślą, że są z Bogiem, nie są z Bogiem. Bóg nie może z nimi się utożsamić. To są dwa różne budulce, dwa różne materiały, tak jakby budowlane. Je, porównać serce ojca i serce starszego syna, który służy Bogu, prawda? No oczywiście on tutaj w trzydziestym wersecie mówi, ten syn twój, nie mówi brat mój, nie mówi e, jako swoim młodszym, nierozsądnym bracie, przynajmniej ten syn twój, gdy roztrwonił majętność twoją, z, z nierządnicami przyszedł, kazałeś do niego zabić sztuczne ciele. Zarzucam ci rozrzutną miłość. Przesadzasz z tą miłością. I trzydziesty pierwszy. Wtedy on rzekł do niego, synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko moje jest twoim. Nie powiedział, że zasłużyłeś na to wszystko, tylko ponieważ jesteś moim synem, wszystko jest twoje. Błogosławieństwo, namaszczenie, Duch Święty, zdrowie, radość życia, samo życie, jedzenie, to wszystko jest twoje. Ponieważ jesteś ze mną, możesz i powinieneś z tego korzystać. Dlaczego, dlaczego zbudowałeś między mną a sobą ten mur nieprzyjaźni, przez który nie da się dotrzeć do ciebie z żadnym wspaniałym prezentem, który mam i który chcę ci dać i błogosławić. Końcówka tego, tej przypowieści. Należało się weselić i radować, że ten brat twój był umarły, a ożył, zaginął i odnalazł się. I tutaj Jezus tłumaczy, czym jest prawdziwa wiara. Radość i wesele, że my żyjemy radośnie. Radośnie, ponieważ wiem, że moje grzechy są mi odpuszczone. Mogę korzystać ze wszystkich przywilejów. Bóg jest zawsze ze mną, Bóg zawsze mnie błogosławi i nigdy nie chce mnie przeklinać. Nie muszę zasługiwać na Jego dobroć, na Jego miłość, bo On jest zawsze ze mną. I On jest zawsze z tobą i mówi ci, że wszystko ojcowskie jest twoje. Nie dlatego, że ty służysz Mu, a dlatego, że jesteś Jego dzieckiem. I nie ma znaczenia, czy tym marnotrawnym, czy tym drugim. Kończąc tę, zobaczcie przypowieść, okazuje się, że z tych dwóch postaci religijna postać jest gorsza niż, niż postać rozpustnika. Religijny pozostał za murem, który oddzielał go z ojcem. Niereligijny, marnotrawny, hulaszczy ten syn okazał się jakby lepszym przykładem, bo pojednał się z ojcem i przyjął jego dobroć. Okazuje się, religia i religijna postać bywa gorsza niż postać takich zwyczajnych grzeszników, którzy po prostu taplają się w błocie swoich grzechów i od czasu do czasu myślą, jest mi źle, muszę wrócić do Boga, co robić, co robić. I niektórzy wracają do Boga i wygląda na to, z tej przypowieści Jezus pokazał, że postawa takich religijnych twardzieli jest dużo gorsza niż postawa tych zwykłych grzeszników w świecie, bo tamci szybciej przyjdą do Boga, że celnicy i prostytutki wyprzedzają was do Królestwa Bożego, mówił Jezus. I ta przypowieść o tym mówi. I zastanów się, czy czasem nie żyjesz pod tym płaszczem tej ciemności, religijnej ciemności, która dawno zabrała ci radość z bycia wierzącym i zabrała ci, zabrała ci wszystkie przyjemności z bycia dzieckiem Bożym. Bo wiara w Jezusa Chrystusa jest radosna i daje radość. Amen. Błogosławię Ciebie i pamiętaj, Bóg jest z Tobą i wszystko Jego jest Twoje. Amen.